W świecie otoczonym technologią ludzie poszukują spokoju, ukojenia i magicznych artefaktów. Lecz istnieją tacy, co mają większe marzenia. Jeden śmiałek postanowił zbadać ruiny starego portalu, który według legend przenosił ludzi do miejsc, o których czytali w książkach lub widzieli w bajkach. Świat ten jest pełen magii i przygód.
Zostałeś wybrany, aby zostać nowym uczniem Axelcraftu.
Czekaj, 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 czekaj. Co?
Wten wraz z nowymi uczniami postanowił zwiedzić zakamarki tego fascynującego miejsca. Przeżywali różne przygody, rozwiązywali zagadki, organizowali pełne emocji walki na różdżki oraz czekały ich wszelkie niebezpieczeństwa.
Uciekajcie!
A ty jesteś gotów podjąć się nauki w szkole magii?